Prowadzisz firmę handlową? Chcesz ulepszyć lub rozpocząć działalność w internecie opartą na przemyślanym i stabilnym oprogramowaniu? Stworzyliśmy dla Ciebie rodzinę systemów Mistral, ściśle współpracujących z programem W F Mag. Systemy Mistral służą do kompleksowej obsługi klienta w zakresie sprzedaży hurtowej, detalicznej oraz w formie aukcji na platformie Allegro kropka p l. Jeżeli prowadzisz całą swoją działalność lokalnie, zapisując dane w jednym lub nawet kilku programach, zapewne czujesz się przytłoczony przez natłok pracy i obowiązków. Na wszystkie pytania odpowiadasz telefonicznie, faksem lub mailowo. Zapewne wiesz, że jest to bardzo czasochłonne i często wprowadza bałagan w dokumentach, nierzadko powodując błędy. Masz wrażenie, że kręcisz się w kółko. Jesteś przytłoczony nadmiarem obowiązków, twoja firma się nie rozwija, a ty nie masz na nic czasu. Nie musisz dłużej tak pracować. Rodzina systemów Mistral została stworzona tak, aby w prosty sposób umożliwić przedsiębiorcom internetowy handel hurtowy oraz detaliczny wraz z pełną obsługą klienta. Dzięki integracji programu magazynowo-handlowego Asseco WAPRO W F Mag z systemami Mistral w trybie pełnego online, wszystkie dane z programu W F Mag dostępne są na platformie Mistral, a więc artykuły wraz z opisami, stany magazynów, rozrachunki, zamówienia, kontrahenci, ceny, promocje, nowości i faktury. Zobaczmy. Gdy klient hurtowy loguje się na swoje konto do platformy Mistral B dwa B, zyskuje wgląd do pełnej oferty przeznaczonej specjalnie dla niego, do listy artykułów w spersonalizowanych cenach, stanów magazynowych oraz rabatów, promocji i wyprzedaży. Ma także wgląd do swoich faktur V A T i rozrachunków oraz historii zamówień. Może przesyłać zapytania o produkty oraz składać reklamacje w module R M A. W momencie założenia zamówienia zostaje ono przetworzone przez system B dwa B i bez jakiegokolwiek opóźnienia jest zapisywane w programie W F Mag, gdzie może zostać zrealizowane. Faktura V A T wystawiona w W F Mag może zostać automatycznie wysłana do kontrahenta, a także pojawia się w systemie B dwa B. Wielooddziałowym klientom hurtowym można przyporządkować menedżerów zakupów, którzy będą ustalali budżet na zamówienia w W F Mag. Aby zamówienie przeszło do realizacji, musi zostać zatwierdzone przez menedżera. Wystawiona faktura trafia już bezpośrednio do kontrahenta końcowego. Platforma B dwa B umożliwia także dostęp dla przedstawicieli handlowych, którzy mogą tworzyć zapytania ofertowe i składać zamówienia w imieniu klientów. Mają także dostęp do pełnej historii zamówień wszystkich swoich klientów. Platforma B dwa B obsługuje także takie moduły jak windykacja, newsletter, reklamacje R M A. Z systemu B dwa B można też eksportować spersonalizowaną bazę artykułów na serwery F T P klientów w postaci plików X M L.
Firma działa na pełnych obrotach, a Ty masz już mniej spraw na głowie, ponieważ większość żmudnych obowiązków została zautomatyzowana. Możesz jeszcze bardziej poszerzyć sektor swojej działalności i trafić z ofertą do klientów detalicznych za pośrednictwem Twojego własnego sklepu internetowego B dwa C Mistral e-Sklep. Artykuły wyświetlane w e-sklepie to artykuły z W F Mag oraz ich opisy, które zostały oznaczone do prezentacji w systemie B dwa C. Klient detaliczny nie musi mieć własnego konta. Może po prostu dodać artykuły do koszyka i złożyć zamówienie. Płacąc za nie, korzystając na przykład z jednego z popularnych pośredników płatności online. Klient jest także dodawany do W F Mag jako nowy kontrahent i tworzone jest dla niego zamówienie. Systemy te mogą się uzupełniać lub też działać osobno i prezentować zupełnie inny rodzaj asortymentu, albo ten sam asortyment, ale w innych cenach i innej dostępności. Systemy Mistral mogą także synchronizować stany z magazynów zewnętrznych. W systemie jest też dostępny moduł spedycji, który pozwala na sprawdzanie stanu przesyłek kurierskich, tracking. Sektory B dwa B i B dwa C należą już do Ciebie. Przetwarzanie zamówień i obsługa klienta zajmują Ci znacznie mniej czasu. Istnieje jednak jeszcze jeden obszar rynku, którego obsługę także chcesz zautomatyzować. Aukcje internetowe. Dotychczas wystawianie aukcji na portalu Allegro kropka p l oraz wprowadzanie danych nowych kontrahentów było niezwykle żmudną i czasochłonną pracą. Aby ułatwić Ci obsługę aukcji, wprowadziliśmy platformę Mistral Aukcje, która pośredniczy między Twoimi danymi z programu Asseco WAPRO W F Mag a portalem Allegro kropka p l. Wszystkie wybrane przez Ciebie artykuły będą dostępne w systemie Mistral Aukcje, gdzie wystarczy kilka kliknięć, aby sprawnie wystawić aukcję wraz z opisem w dowolnej oprawie graficznej. Wystarczy stworzyć schemat aukcji ze zdefiniowanymi parametrami oraz wybrać odpowiedni szablon graficzny. Przygotowane aukcje można zbiorowo wystawić jednym przyciskiem. Każdy zakup oraz płatność są automatycznie odnotowywane przez Mistral Aukcje, a zamówienie i kontrahent trafiają do W F Mag. W momencie otrzymania od kontrahenta komentarza, system Aukcje samodzielnie wystawia użytkownikowi jedną z wcześniej zdefiniowanych opinii zwrotnych. Takie rozwiązanie zapewnia dotarcie do klientów ze wszystkich sektorów odbiorczych, co zwiększa Twój udział w rynku. Rozwiązania Mistral są w pełni komplementarne i tworzą dobrze uzupełniający się i w pełni sprawny system sprzedaży i obsługi klienta. Systemy Mistral mogą działać jako niezależne moduły lub jako jeden uzupełniający się system. Jako twórcy systemów Mistral oferujemy Państwu naszą usługę Connectico kropka p l, czyli udostępnianie w chmurze pełnego środowiska dedykowanego dla programów Asseco WAPRO W F Mag oraz Mistral. Takie rozwiązanie zapewnia stałe, niskie i przewidywalne koszty utrzymania usługi oraz niebywałą szybkość i pełną stabilność działania z zachowaniem najwyższego bezpieczeństwa przy możliwości dostępu do swoich danych z każdego miejsca na ziemi. Dzięki systemom Mistral Twoja firma doskonale prosperuje, a Ty możesz w końcu udać się na zasłużony urlop.